Cześć, tutaj Ania. Dzisiejszy odcinek to taki mały prezent z okazji Dnia Dziecka. Bardzo dziękuję moim gościom za to, że zgodzili się wystąpić w tym odcinku. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione piosenki z filmów Disneya. A jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, ponieważ znajdziecie tutaj wiele więcej filmów związanych z Disneyem. No to witam księżniczki oraz książęta Disneya. Cóż za księżniczki i cóż za książęta dzisiaj mamy?
Małgorzata Kozłowska, Aurora.
Księżniczka Weronika Bochat po raz pierwszy, czyli Vaiana.
Vaiana.
Sylwia Banasik-Smulska, Bella.
Jest z nami również Małgorzata Nakonieczna.
Dzień dobry!
Księżniczka jaka?
Rapunzel.
Rapunzel.
Magda Wasylik, dzisiaj Czarna Mamba, a ogólnie to Anna z Krainy Lodu też czasami.
Oraz mamy księcia!
Martin Fitch!
Martin książę Naveen oraz książę...
Mój książę.
Jak się nazywał mój książę? Książę z Cinderelli?
Książę.
Bo ty jesteś przecież też jeszcze Cinderellą. Ona jest przecież jeszcze Kopciuszkiem, ona jest podwójną księżniczką. A ja jestem podwójnym księciem.
Tak.
Drogie wokalistki, przed wami kolejny challenge. Tym razem pokażę wam jedno słowo. Po naciśnięciu przycisku najszybsza osoba ma 5 sekund, żeby zaśpiewać część dowolnej piosenki pochodzącej z filmu Disneya, w której ono pada. Jeśli wasza odpowiedź będzie błędna lub jeśli nic nie wymyślicie, pozostałe dwie osoby naciskają przycisk, odpowiada szybsza z nich. Mam dla was 7 słów, każde z nich warte jest jeden punkt. Możecie je odmieniać i tłumaczyć na wszelkie języki. Wygrywa osoba z największą liczbą punktów.
Trudne zadanie to jest, nie?
Tak.
Zapewne nie będziemy znać tych piosenek naszych, które gdzieś tam, nie? Będzie
Tak, bo to...
Tak.
słowo z piosenek naszej bajki.
Ja też nie wiem, czy jakąś będę miała z czarownicy.
Ja nie
A nie, nie było tam piosenek!
Mamy złoty przycisk, jak ktoś będzie ładnie śpiewał, to naciśniemy, ale prawdopodobnie dzisiaj nie naciśniemy.
Jeszcze śpiewałam taką piosenkę w serialu Księżniczka Zosia.
Dawaj.
O, księżniczka Zosia, to
Dawaj.
Nie pamiętam tego,
proszę.
O rany.
ale Księżniczka Zosia.
O,
No.
Dwie księżniczki w Guni również drzemią.
księżniczka Zosia. Uff.
Księżniczka Zosia, Małgorzatka, <laughs> sanitariuszka.
Ale mi też się...
Całuj, całuj gorąco.
Bez punktu!
Znam ze snu twe usta i oczy twoje znam. Jak we śnie tę samą masz postać, nawet uśmiech ten sam.
Z czego to jest? Z Królewnej, z tej, z Pięknej Bestii.
No co?
Śpiącej królewny.
Śpiącej Królewny?
Tak.
Mhm.
Wiecie, że ja nigdy nie widziałem Śpiącej Królewny, a śpiewałem tam jako jeden z krasnali. W Śpiącej Królewnie nie ma krasnali, nie? To właśnie tak znam Disneya i piosenki i bajki. Już No płaczę, no!
Śpiąca Królewna to jest moja ukochana bajka, jest najpiękniejsza.
A to można w nieskończoność naciskać? W sensie dalej.
One eternity later.
Obstawiam, że to jest twoja <laughs> piosenka.
Na pewno, ale nie wiem, nie mogę sobie.
Na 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 tem miasteczku. Da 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 na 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 na.
Taki sam.
Ostatnio jak jechałam do Krakowa, to słuchałam sobie z wielką radością twojego głosu na Spotify.
Cudo.
Tak.
No i co?
I widzom również
Nie zrobiłam powtórki. Oj. <laughs> Ale dobrze, masz punkt.
I widzom bardzo serdecznie też polecam. Sylwii można słuchać na Spotify, właśnie jak pięknie śpiewa.
Soundtrack z Belli, w sensie z Piękna i Bestii.
Bestia. Super. Tak. I tam na 100% było.
Coś było z miasteczkiem, rzeczywiście.
W tym miasteczku. Tak, tam.
Nad miasteczkiem cichym. No dzięki.
Zaśpiewaj trochę, prosimy.
Świt już wstał nad miasteczkiem cichym. Każdy dzień taki sam od lat. Świt już wstał, ludzie też się zbudzą i powiedzą tak. Dobra, bonjour.
Ça va?
Ça va? Ça va? Ça va?
Po raz pierwszy widzę blask, żadnych mgieł i chmur już nie ma.
Po raz pierwszy widzę blask,
noc dorównać pragnie dniu.
Tak się rodzi nowy czas, moje życie się odmienia. Z dnia na dzień wszystko jest inaczej, kiedy jesteś tu.
Kiedy jesteś tu.
To akurat znam, Bo to jeden z moich ulubionych utworów.
Tonację wybrałam taką na takie starsze księżniczki, prawda? Ale koleżeńsko, koleżeńsko.
Koleżeńsko, ładnie, ładnie.
Tak.
Ale nie wiem, kto nacisnął pierwszy.
Ładny utwór.
Pierwsza zaczęła śpiewać Weronika, więc dostaje punkt.
<laughs> On wyjdzie. Nie denerwuj się.
Ale to jest jedyny utwór, który ja znam z Disneya. <laughs> Już więcej nie zapunktuję.
A ja już mam luz, bo już jedno poszło, nie?
Dobra.
To jest za trudne, o co chodzi?
Zaprowadzić się chcę. <laughs> Ale to chyba nie to.
Piękne, czarowne miejsca.
Jest zaprowadzić. Słuchaj dziś głosu serca,
bo księżniczko nadszedł czas.
Kurczę, ja znam tłumaczenie z Romy.
No, ale ja też, ja też, ja też, ja też.
Jak tam było?
Chcę pokazać ci świat.
Widać, że wszyscy w castingu tutaj.
Jak
Tak.
Ja nawet w tym grałam, słuchaj.
No tak, ty grałaś.
W zespole, co prawda, byłam świecznikiem, ale...
Tak, ty grałaś. Pamiętam, że jak 15 lat temu spotkałyśmy się w metrze i gadałyśmy o tym w podziemiach.
Było.
Nie wiem, czy ty pamiętasz, to było bardzo dawno temu. Ale
Metrze w Buffo, czy...
W tym chyba w tym przejściu podziemnym koło Śródmieścia.
<laughs>
No dobra.
Mogło być, ale Gosia, która pamięta każdą rozmowę nawet sprzed 15 lat, po prostu super.
I właśnie Strach się bać.
Oczywiście punkt dla Madzi, no bo zaprowadzić, prowadzić co myśl o tematu.
Aladyn, Aladyn.
A co miałaś? Tak, Aladyn.
Krąg życia miałam.
Krąg życia.
Czy co prowadzi nas
przez rozpaczy mrok, nadziei blask, aby dojść do tych dróg własnych i wpisanych w ten wspaniały, wieczny życia krąg.
Spójrz na ten zbiór, to jasna rzecz, że więcej chyba już nie da się mieć. Można zazdrościć mi, że
wszystko mam, czego chcę.
Czy widzisz ten cudowny blask? Tych skarbów dotąd
nie widział nikt z nas.
Z was.
Wymyśliłem, nieważne.
Do szczęścia mało mi brak. Wiem, że uważasz, tak mam przydasiów. Pokłady niemałe i co to się
A możemy już do refrenu, bo ja refren znam.
A jaki jest refren tej piosenki?
Chciałabym raz dotknąć tych gwiazd, piękny zobaczyć świat wspaniały.
Wśród ludzi żyć,
wolno już być, naprawdę chcę.
Chcę. Mnie to wzruszają te piosenki.
Już masz dwa utwory, dwa
Tak, dlatego już mam w ogóle totalny luz i teraz odpuszczę. Tylko dałam wam też trochę czasu.
Dobra.
Tylko jakieś łatwe słowa, nie zbiór.
<laughs> Miotła na przykład.
To znowu Aladyn. W piękne, cudowne miejsca.
W sumie tak.
W sumie tak.
Ale nie wiem, czy o to chodzi, o pewnie nie.
Ale to nie ma znaczenia. Dostajesz punkt.
Jest.
Jej!
Brawo!
Mój pierwszy punkt w dzikim uchu.
A może spróbujmy jeszcze znaleźć gdzieś Cudowne.
właśnie jakieś cudowne.
Ja coś myślę, że to jest jakaś mała syrenka.
Ja też mi się tak wydaje.
Albo Albo Śnieżka, albo Kopciuszek na przykład.
Starszy film.
O Boże, była taka piękna.
Taka ładna.
So this is love.
Albo.
Nie, bo to też było w Kopciuszku. Na, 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 na. A znam takie sny cudowne. Znaczy to mi
Ale najlepsze, że są chyba trzy wersje tekstowe tego filmu.
Brawo! Historyczny moment, pierwszy punkt! Takie...
A to był mój, ja już zapomniałam, że to był mój punkt.
A ja mówię, dziękuję, dziękuję.
Ja cały czas Świętuję twoje święto.
A ja świętuję swoje wyimaginowane święto.
No wspaniale.
Widzisz, no widzisz.
Każda okazja jest dobra.
Być w tym zawodzie artystycznym trzeba mieć dużo wyobraźni, więc wszystko jest dobrze.
Tak.
Wszystko jest na swoim miejscu.
Tak to wszystko miało być.
Tak jest.
Masz łatwe.
Nie wiem, dobra, będę próbować, może tam znajdę akurat w połowie utworu. Chcę pokazać ci świat, jaśniejący jak diament.
Klejnot!
Ja znam w wersji diament, dlatego nie wiedziałem, że to w tym utworze może być.
No dobra, weź już, Jeszcze raz zaśpiewaj.
Zaczekajcie, chyba wiem. Chcę pokazać ci świat, jaśniejący jak diament, klejnot.
Brawo, Martin. Naprawdę.
Klejnot. Trochę się głupio czuję, bo naprawdę nie wiedziałem, że tam jest klejnot.
Dajmy mu tego punkta. Dajmy mu punkta.
Bo znam w wersji swojej.
Zaliczmy mu, proszę.
Pół punkta chociaż, mogę?
Bo czasami jak piszą na tekściory.pl, to tam czasami nieważne.
Tak, diament, klejnot.
Czy za pół punkta mogę?
Punkt dla Martina, cały.
Cały? To nowy świat i widok, że brakuje tchu. Nikt nam nie powie nie,
I klejnot wie!
że dziś zaśpiewam tobie to nowy świat. Klejnotów tu mam chyba z dwa, więc ja zaśpiewam ci, księżniczko, dziś,
Że klejnot.
że klejnot, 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 klejnot.
Klejnot. Można, można.
I to jest wybudujemy wieżę Babel.
Brawo.
Wybudujemy wieżę, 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 wieżę.
Takie małe jeże z kolcami.
Ja bym z tobą tak śpiewał duety. Duety do mety byśmy wygrali.
Niech żyje bal! Żartowałam.
Tak.
Za tobą pójdę jak na bal.
Może zaśpiewać, bo to jest twoja piosenka.
To ja właśnie czekam! Ja już wiem, że to jest to. Tam jest, gdzie to było? W którym to było miejscu?
Otworzy się dało
Okna drzwi zaniosły wytrzymały latarce, na porcelanie nie ma dawnych plam. Nie będę sama wśród tych ścian, w sali balowej ruszą w tan, wreszcie się otworzą wrota bram. Będą tutaj żywi ludzie, Aż niemożliwa to myśl, ale tej odmiany pragnę dziś.
Gdzie jest bal?
To pierwszy raz, jak sięga pamięć, będzie bal i świateł moc. Pierwszy raz, jak sięga pamięć, tańczyć będę całą noc. I czuję teraz radość i zdrowie, nic dziwnego, bo a nuż dziś pierwszy raz, jak sięga pamięć.
Nie będę sama już.
Nie macie pojęcia, ilu tu będzie gości.
I może jakiś super gość!
W sukni. Dobra, już tak.
O, cały odcinek po prostu.
No.
Jedna piosenka powinna być.
Chcemy całość, tak.
Oho.
Smutno mi, narzeczoną dziś nie potrafię być, córką nie potrafię, cierpię, gdy cudzą rolę muszę grać. Moje łzy i pragnienia moje muszę skryć, jak to długo może trwać. Kim jest ta, której wzrok śledzi mój każdy Dopiero po połowie piosenki Mulan, wiem co.
Mulan. Każdy krok. Ja pytam, co to jest za utwór? Co to jest za utwór? Mulan! Śpiewaj, bo tak pięknie śpiewasz.
Śpiewaj, bo ładnie, no.
Cudzą rolę.
Kim jest, nie, kim jest ta, która... No śpiewaj, bo ja nie znam.
Której wzrok śledzi mój każdy krok. W mym odbiciu widzę całkiem obcą twarz. Lustro odpowiedź zna, gdzie jest to drugie Grać, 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 grać.
Słowo grać.
Grać, grać. Grać, grać. Grać, grać.
Grać, grać, grać.
I co? I fajne to jest, nie? Bo ona tak sobie stanęła i odpowiadała na takie pytania ważne. Ładne to jest.
Dobrze. Tej historii bieg.
O nie, no tak.
Stary jest jak świat, owce dusze dwie, wtem coś zmienia się, nie wiadomo jak. Jakaś drobna rzecz, jeden mały gest, chociaż serca drżą, choć niepewni są, pięknem z bestią jest.
Uwaga!
Niespodzianka, bo któż przewidzieć mógł takie qui pro quo, ale pewne to, tak jak słońca wschód.
And point go to
Aurora!
Gdy w człowieka znowu zmienią mnie, pragnę dawnych dni, po królewsku będę żył. Blondynki za mną cana, brunetki w głowie mam. Dana, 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 ruda, hej! Dana, dana, plan, tak. Hej, ruda! Rudą, rudą, rudą. Nie wiem, w którym miejscu nawet jest to w piosence, ale wiem, że brunetki za mną będą mrugać, blondynki w głowie mam.
I ruda.
Brunetki będą za mną.
Ej, to Disney?
Rudać! O Boże, ale to cudowny plan! Hej! Hej, Ruda! Żyje się jedynie raz, więc na co Ruda!
Paweł!
Jedziesz! Ach, na co brachubacz, gdy w człowieka znowu zmienią mnie.
Ale ty już nie powtarzasz.
Mogę obiecać, że jak za dawnych dni po królewsku będę żył.
Masz coś jeszcze?
Nie.
Przy lewym boku ruda, blondynkę z boku mam, brunetki będą za mną mrugać. Hej, Louis, taki jest nasz plan! Hej, Louis!
Głowa mi już boli.
Nie pamiętam, ale śpiewałem, to ja. To książę Naveen właśnie, z Książę i Żaby. Księżniczki i Żaby.
Książę i żaby.
Weźcie, bo on zrobi jeszcze jedno kółko. A, brunetka. Masz ten punkt! Weź sobie go!
Mam.
Nie no! O, zniszczy nas, coś czuję dzisiaj.
Jest coś tam.
O Jezu, tak.
Gonić nieuchwytne, tyle lat, błądzić jak we mgle. Jedno wiem, to nie jest sen, to tutaj jest mój świat. Po raz pierwszy widzę blask, żadnych mgieł i chmur już nie ma. Po raz pierwszy widzę blask.
Idziemy do góry?
Noc dorównać pragnie dniu. Tak się rodzi nowy czas. Moje życie się odmienia. Z dnia na dzień wszystko jest inaczej, kiedy jesteś tu.
Z nami w Dzikim Uchu, yo.
Subscribe!
Tak.
Znaczy, znasz już? Pamiętasz?
Nie.
Szybko, szybko.
Patrzę, wodę i te fale na brzegu, odkąd sięgam pamięcią, nie wiem sama czemu tak. Żal mi, widać tak być musi, nowy dzień nie słońce kusi, jak sześć mam, każdy nowy, który z marzeń znam, który jest gdzieś tam, tak to pragnę być.
Bo tak pragnę. I w duecie.
Gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś woła. Daleko stąd
Marzenia są.
Jeśli łódź moją pchał będzie wiatr i mnie wesprze te sny za mgłą.
I przepraszam, ja muszę jak Weronika na koncertach. Marzenia są! Nie! Przepraszam, nie, to przeskoczyło. Marzenia są!
Ja wibruję tam na końcu, ale chcę ci powiedzieć tylko jedną rzecz.
A ja kocham Owera wtedy taki największy, po prostu taki rezonator daje.
Nie, bo wiesz co jest? Najlepiej jest
Masz go?
Zaśpiewaj go!
jak publiczność zna to, to wtedy fajnie jest, bo na przykład jest, wiecie, gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś.
Tak.
Wow!
A to są te najwyższe dźwięki. Stąd są!
marzenia
No. I zaśpiewaj tej marzenia są. Dajesz ten dźwięk, bo ja kocham, jak ty tego śpiewasz.
I dostaniesz złoty guzik za to.
Dostanę?
No.
Tylko nie wiem, jaka tonacja to była. Weźcie mi, zadajcie mi tonację.
Może, Jak trafisz, to tak.
Zadam ci tonację. Jaka to tonacja?
Jaka tonacja? Wiem, że łódź moją pchał będzie wiatr i mnie wesprze. A nie wejdzie?
Wejdzie, zawsze wchodzi. Dajesz.
Bu.
Ja cię zgniotę w razie czego.
<clears throat> Widzisz, teraz się dopiero rozgrzewam.
Dajesz.
Stąd marzenia są! Są!
Proszę.
Proszę, <laughs> masz nasze wszystkie.
Ty masz mnie za głupią dzikuskę, lecz chociaż
O, ty myślisz. Nie ma tam, nie ma. Tam nie ma.
A ja myślę, że ludzie są w Małej Syrence właśnie.
No ale tam też byli ludzie.
Ale tutaj też byli może ludzie.
Tu też są, no.
Ludzie, których ludźmi nazywać chce twój świat.
Ty myślisz, że są ludźmi, tylko ludzie.
Tak, no właśnie, mówiłam, wiedziałam to.
Tak.
A w Syrence, brawo.
Tak.
A w Syrence gdzie są ludzie?
Ale gdzieś też byli ludzie w Syrence, nie?
Jak oni mówią, to iść, nie, chcę, nie, czekaj.
Ludzie to.
Pomiędzy ludźmi
Nie, bo tam jest ojcowie córki rozumieją.
A ojcowie.
Ojcowie córki rozumieją.
Ale ludzie też rozumieją. To
Ale ludzie też, ojcowie to w końcu ludzie, więc...
No, powiedzmy. Żartowałam. Nie, naprawdę są ludźmi.
Dobrze.
Coś było, nie?
Spójrz na ten zbiór, to jasna rzecz, że więcej chyba już nie da się mieć. Można zazdrościć mi, że wszystko mam, czego chcę. Czy widzisz ten cudowny
Blask, tych skarbów dotąd nie widział nikt z was. Do szczęścia mało mi brak. Wiem, że uważasz tak. Mam przydasiów pokłady niemałe i co to się w kolekcji są mej. Chcesz? To mogę ci dać. Są wspaniałe. Ale cóż, kiedy ja więcej chcę. Chciałbym być tam, gdzie ludzie są, zobaczyć ich najprawdziwszy taniec, jak płyną lekko tak.
Przy pomocy
nóg.
Przepraszam, nóg.
Płetwy na ziemi nie sprawdzą się, bo stopy mieć trzeba, by stanąć na nich i po ulicach móc, jak oni mówią to? Iść. Chcę mieszkać tam, kiedy jest dzień lub w słońcu brodzić dzień cały. W tym świecie żyć, wśród ludzi być, naprawdę chcę.
Dzisiejszy odcinek wygrywa Weronika!
Weronika Bochat, Polska! Oryginalna Vaiana.
Że ja nigdy nie grałam takich rzeczy.
Dzisiejszy odcinek wygrywa Małgorzata Kozłowska, Aurora!
O! Co to?
Cieszę się, że w końcu to nie były na przykład kolendy albo jakieś inne rzeczy, na których zawsze po prostu mi idzie źle.
3, 2, 2.
To jest czas dla mnie. Chciałabym bardzo serdecznie pozdrowić moich wszystkich.
Mamy tę samą punktację.
Ej, dajcie pozdrowić.
Przepraszam.
Chciałam wszystkich pozdrowić.
Drugie miejsce.
Chciałam pozdrowić moich przyjaciół, moją rodzinę, moich znajomych.
Wszyscy są tu, nie?
Wszystkich tych, którzy mnie lubią i mnie nie lubią, też was pozdrawiam.
Specjalne podziękowania dla następujących patronów. Zuzia Kania, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Walerian Walerian, Piotr Wernicki, Dawid Janiak, Tomasz Mak.
Najmilsi widzowie, bardzo Wam dziękujemy.
Dziękujemy.
Subskrybujcie kanał, zostawcie łapki w górę, napiszcie w komentarzach, jakie są Wasze ukochane piosenki i bajki Disneya.
I księżniczki.
I księżniczki.
Tak.
I książęta też.
Tak.
Powiem wam, że to jest naprawdę bardzo miłe. Do zobaczenia w innych odcinkach.
Ładnie sobie zrobiła.
Prosiła się.
Otwarte, otwarte zrobiła sobie.
Mimo swojego wieku. To jestem uzależniona od piosenek Disneya. One mi sprawiają ogromną radość, słuchanie tych piosenek. Jak jadę samochodem, to sobie często włączam po prostu nawet playlisty z tymi piosenkami, bo one mi dają jakiejś takiej energii, takiej nadziei, wiecie?
No, są.
One niosą za sobą nadzieję.
Tak, to prawda.
I dlatego ja lubię bardzo do nich wracać.
Jak najbardziej.
Pół kroku stąd kolejny odcinek.
Pół kroczkami.
Taka też była bajka pół kroku stąd.
Są napisy? Trzeba się machać, czy nie? Są napisy na machać?
To utwór jakiś był chyba, nie?
Gdzie? Z czym?
Pół kroku stąd?
No, to mój.
To właśnie ten!
Oj Martin, ale to jeszcze musimy poćwiczyć. Czekaj jeszcze raz. Zapytaj jeszcze raz.
Ja myślałem, że ten utwór nazywa się Vaiana.
Nie, misiu, to jest pół kroku stąd.
No to więcej mnie do Disneya proszę nie zapraszać.
Lustro i kolorowy wiatr to są moje dwa typy. No i bajki w ogóle są przepiękne.
Tam, nie, tak. Jest tyle cudownych piosenek, że po prostu
Mulan, Pocahontas.
No na przykład ten Za łukiem rzeki świat, bardzo lubię
trudno zliczyć.
O, tak.
piosenkę.
A jest trochę pomijana, nie? W sensie, bo
Tak.
Ja bardzo w ogóle uwielbiam muzycznie Króla Lwa. To jest
Ojejku,
O tak.
po prostu sztos.
ja też, no tak.
No.
Nawet takie po prostu klasyki klasyków w stylu Miłość rośnie wokół nas.
Tak.
To jest przepiękna piosenka. W ogóle przecudowna muza w całej
Przepiękna piosenka, tekst.
Aladdin.
bajce. Aladdin, tak, tak.
No nie, no po prostu to można by było wymienić każdy.
No, nie ma.
Ale z takich nowszych to bardzo lubię właśnie też Krainę Lodu, ale na przykład też lubię Coco.
Oko jest piękne.
Oj, piękne.
Ta po prostu, słuchajcie, ta muzyka, no to jest jakiś kosmos, odjazd.
To jest, no, odjazd.
No tam nawet nie pada nigdzie w tekście pół kroku stąd.
Kurde, bo to trzeba sobie odpowiedzieć na to.
Jest daleko stąd.
Trzeba sobie odpowiedzieć na pół kroku
No nie.
Nie, właśnie jest.
stąd. Marzenia są. I zobacz, jak trudno zaśpiewać.
I marzenia.
Pół kroku stąd. U, jak trudno jest wyśpiewać.
Au?
Au.
Au na długo, pół kroku stąd.
Pół.
Pół kroku stąd.
Tak było.
Marzenia są.
To jest takie piękne w ogóle, że, bo to są właściwie bajki dla dzieci, powiedzmy, tak?
No.
I dzieci od najmłodszych lat słuchają tak pięknych piosenek, tak pięknych melodii. Właśnie z różnymi stylami muzycznymi mogą się już zapoznawać. To było fajne, bo to tak myślę, że w nas też się tak, i chyba się kiedyś nasłuchałyśmy dużo tych piosenek.
Tak jest. To też przez to się bardzo mocno kształtuje gust muzyczny, prawda? I
Chyba na dobre nam to wyszło.
No
<laughs>
no chyba
wyszło. Oglądajcie bajki!
Oj tak.
tak, tak. I nie bójcie się, że jesteście dorosłymi ludźmi, tak jak my.
Mhm.
Dorosłymi kobietami. Tak, bajki są naprawdę przepiękną sprawą.
Potem będziecie śpiewać ze swoimi pociechami.
Tak, tak jest.
Bo ty wiesz, że ja też śpiewam tę piosenkę. Czy nie wiesz?
Jak to?
No ty w bajce?
Tak, a ty śpiewałaś...
Z Natalią. Girl.
No i kto ma więcej wyświetleń? <laughs> Nie, no dobra, no ale wiesz.
Nie, Natalia akurat. No, nie, no Natalia.
Natalia?
Mhm. Tak.
Tak, dobra, niech Natalia ma.
A ja mam mało wyświetleń, bo księżniczki i żaby jakoś mało słuchano. Poza tym ja nie mam nawet solowego utworu.
Zostawcie wszyscy komentarz pod Rudą.
Chodź, pociesz mnie.
Zostawię link w opisie.
Pociesz mnie.
Herkules na przykład ma super muzę też, nie?
O ja, Herkules.
No wiadomo.
Prawda. Tam jest w ogóle...
To nie ani słowa, a sio, tego każdy się dowie, o, nie powiem, że pokochałabym go. Siurup, siurup.
Musisz być
Chyba nie pamiętam.
Ha, ha, jak twardy głaz, ha, ha, Nie ugiąć się, więc weź, ha, ha, ostry miecz, a
tak jak dąb.
Strach, ha, ha, odrzuć precz.
Pamiętam haha.
Czasem znów miękka bądź, niczym bambus pozwól się giąć.
Tam nie.
Czy wyznasz wszystkim radę sobie dasz i pokonasz nawet strach. I tak co dnia.
Ha, ha, ha.
Przepraszam.
Silny bądź!
Musicie być jak szalona rzeka, Jak tajfun, który obali mur, A równocześnie tak tajemniczy, jak księżyc, co wygląda tu za chmur.
Silny bądź! Silny bądź!